Rodzi się to znak, kocha cię ten świat, barwy dnia, twój krzyk i barwy nocy. Masz już parę lat, czujesz, co się gra, dobro i zło, śmiech prosto. W bramie łyk jak sok, kumple są, jest noc. Ona jest o krok już dorosłej. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Okres burz, twój bunt, wolność ma jej biust. Rzucasz dom, by dom swój założyć. Dziecka płacz przez sen, gorzki smak jej łez. I ta myśl, by to godnie przeżyć. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Każde pokolenie ma własny głos, każde pokolenie chce wierzyć w coś, każde pokolenie rozwieje się, a nasze nie. Droga na sam szczyt, a tam nie ma nic, tylko ślady po pokoleniach. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie, a nasze nie.